Witamy w kolejnym odcinku Bohaterów Historii. Tym razem będziemy opowiadać o Wacławie Mieczkowskim, który zapisał się w historii naszego regionu jako osoba, która stworzyła na terenie Kujaw Pomorza i Pomorza pierwsze prywatne muzeum historyczne, Polskie Muzeum Historyczne. Wacław Mieczkowski urodził się w niewielkiej miejscowości Cibórz 4 listopada 1869 roku. Początkowo kształcił się w domu, następnie uczył się w gimnazjum w Brodnicy i tą szkołę właśnie skończył. Studiował rolnictwo w Krakowie oraz uczył się w konserwatorium muzycznym, które ukończył w 1896 roku. I pobyt w Krakowie wywarł bardzo duży wpływ na życie naszego bohatera, ponieważ to właśnie tam Wacław Mieczkowski poznał najważniejsze osoby związane z polską kulturą przełomu XIX i XX wieku. To właśnie tam spotykał się z Wyspiańskim, Malczewskim czy z Matejką. I właśnie od tego Matejki pozyskał szkice obrazów, które później umieścił w swoim prywatnym muzeum. Po powrocie w okolice Wąbrzeźna do miejscowości Niedźwiedź Wacław Mieczkowski ożenił się w 1899 roku z Władysławą Działowską. I tutaj warto powiedzieć taką ciekawostkę, że nasz bohater w chwili ślubu miał 30 lat, a jego małżonka 20 i była uważana jego żona Władysława za jedną z najpiękniejszych kobiet na Pomorzu. Wacław Mieczkowski, tak jak wspomniałem, stworzył w swoim majątku Niedźwiedź niedaleko Wąbrzeźna pierwsze prywatne muzeum. I w tym muzeum gromadził eksponaty związane z historią Polski, ale również z historią Europy. I tych wszystkich eksponatów szukał w czasie licznych podróży po Europie, odwiedzał antykwariaty i skupywał przedmioty związane z naszą historią. Między innymi odwiedził Berlin, Wiedeń, Drezno, Paryż i dzięki temu powiększał swoją kolekcję.
Dwór w Niedźwiedziu stał się w pełni działającym prywatnym Muzeum Mieczkowskiego, które powstało jeszcze przed odzyskaniem przez Polskę niepodległości. W ramach muzeum zatrudnił również Mieczkowski malarza i rzeźbiarza oraz wspierał mecenatem Zygmunta Lipskiego oraz Franciszka Żmurkę. Jego muzeum było otwarte każdego dnia i taka ciekawostka, to właśnie nasz bohater oprowadzał zorganizowane grupy czy pojedyncze osoby po swoich zbiorach. Co znajdowało się w Muzeum Mieczkowskiego w Niedźwiedziu? Jego kolekcja była ogromna. Na tą kolekcję składała się broń i uzbrojenie. Była broń palna, biała, drzewcowa, sprzęt artyleryjski oraz liczne zbroje. Znajdowały się tam również obrazy, grafiki i rzeźby, między innymi grafiki Jana Matejki. Było też rzemiosło artystyczne, meble, porcelana, szkło oraz przedmioty ze srebra. Znajdowało się również w kolekcji Mieczkowskiego wiele drobnych przedmiotów. Były różańce, medaliki, tabakierki, fajki, kadzielnice, chińskie, perskie przedmioty, sakiewki, portmonetki, wachlarze i parasolki. W jego kolekcji także znajdowały się ubiory, pasy kontuszowe oraz pamiątki narodowe. Do najcenniejszych eksponatów, które znajdowały się w muzeum w Niedźwiedziu, między innymi warto wspomnieć o dwóch obrazach Bacciarellego pokazujących Stanisława Augusta Poniatowskiego. Było także 9 pełnych zbroi płytkowych pochodzących z XVI i XVII wieku. Był różaniec królowej Jadwigi, o którym krążą legendy dzisiaj w okolicy Wąbrzeźna. Była prochownica króla Jana III Sobieskiego oraz, co ciekawe, przedmioty prywatne Tadeusza Kościuszki. Było także łóżko Napoleona Bonaparte i wiele innych ciekawych eksponatów. Wacław Mieczkowski również funkcjonował w wielu organizacjach społecznych. Działał w Towarzystwie Gimnastycznym Sokół w Wąbrzeźnie, którego był prezesem. To właśnie Wacław Mieczkowski tworzył w Wąbrzeźnie Polski Instytut Narodowy, o którym opowiadaliśmy w jednym z naszych materiałów. Wstąpił również do BBWR-u i wspierał polityków. W czasie II wojny światowej został pozbawiony przez Niemców majątku, mógł jednak w tym majątku mieszkać. Umarł po wojnie w 1947 roku w wieku 78 lat. W naszym materiale zdigitalizowaliśmy zdjęcia właśnie pałacu w Niedźwiedziu, znajdującym się niedaleko Wąbrzeźna. Historia Muzeum Mieczkowskiego i Pałacu Mieczkowskiego niestety nie zapisała się pozytywnie. W czasie II wojny światowej jego kolekcja została zrabowana przez Niemców. Po II wojnie światowej W pałacu i w majątku Mieczkowskiego stworzono PGR, czyli Państwowe Gospodarstwo Rolne. Nasz bohater umarł właśnie w Niedźwiedziu w 1947 roku. Dzisiaj dwór Mieczkowskiego znajduje się w rękach prywatnych. Między innymi planowane jest odbudowa i odtworzenie właśnie pałacu, dworu Mieczkowskiego. Miejmy nadzieję, że to się uda i będziemy mogli podziwiać odbudowany dwór Mieczkowskiego. W ramach naszego cyklu Bohaterowie Historii pokazujemy postacie związane z regionem kujawsko-pomorskim. Są tutaj mieszkańcy, którzy między innymi tworzyli prywatne muzeum, są politycy, są burmistrzowie, prezydenci, bohaterowie wojen i konfliktów, są osoby duchowne. Zachęcam do oglądania bohaterów historii i poznawania w ten sposób dziejów naszego regionu.